Dzień dobry, mam na imię Marek. Mam w użytkowaniu sekator firmy Pellenc w wersji mniejszej, który stosuję do cięcia młodego przede wszystkim sadu. Wychodzi to bardzo dobrze. Drzewka są wyprowadzone, łatwo się to tnie. Sekator jest wygodny, poręczny, nadający się w każdej dziedzinie cięcia. Czy to będzie z platformy, czy to będzie cięcie młodych drzew. Wychodzi to bardzo dobrze. Sekator ma baterię, która wystarcza w moim przypadku, myślę, że na 16 godzin cięcia, czyli tak 2 dni, wychodząc powiedzmy po 8 godzin do cięcia dzień dnia. Mając go tylko w chwilowym użytkowaniu, prawdopodobnie wszystko wskazuje na to, że zakupię go na przyszły sezon, ponieważ w mojej ocenie jest wart polecenia ze względu na swą specyfikę pracy, przede wszystkim długo trzymającą baterię.